Pomorskie Praktyki Kultury, rozmowy o aktywnościach i doświadczeniach osób zajmujących się edukacją kulturalną w regionie, zrealizowane przy pomocy finansowej Województwa Pomorskiego.
Dzień dobry, witam w kolejnym podcaście Pomorskich Praktyk Kultury. Dzisiejszą gościnią odcinka jest Angelika, właścicielka marki Farwa, Angelika Szulfer-Rudzis. Witam Cię bardzo serdecznie, Angeliko.
Witam, baro mileczno.
Takiego przywitania też się spodziewałam, kaszubskiego. Angeliko, jesteś Kaszubką, Kaszubką z pochodzenia, z dziada pradziada. I jesteś też taką żywą reklamą Kaszub. Myślę sobie nie tylko o Twoim stylu, ale też o Twojej działalności. Jakbyś nam trochę tak opowiedziała o tej fascynacji tradycją Kaszub, skąd ona jest, bo to jest taki bardzo mocny element Twojej osobowości.
Tak, racja, bo jestem Kaszubką, moi rodzice, dziadkowie. Pochodzę też z takiego domu, wychowałam się w domu, gdzie po prostu kaszubszczyzna i też rzemiosło było cały czas obecne, więc pewnie nasiąknęłam tym <laughs> od urodzenia. Ale taki prawdziwy zawrót dopiero zaczął się właśnie w czasie studiów na ASP, gdzie tak faktycznie ujrzałam dużo piękna w tej kaszubszczyźnie i odkryłam ją w sumie na nowo, bo ja ją znałam po prostu taką z lat 80., taki właśnie co tam było w moim domu, ale właśnie przez projekt na Akademii Sztuk Pięknych zobaczyłam, że można ją odkrywać w taki właśnie nowoczesny, ciekawy sposób i właśnie łączyć tą tradycję z nowoczesnością i pokazywać ją właśnie w taki współczesny sposób.
Tak, bo jesteś też edukatorką, nauczycielką, ale o tym zaraz powiemy. To, co robisz w swojej codziennej pracy, w działalności, czyli łączenie tej tradycji, tradycyjnego folkloru kaszubskiego z nowoczesnością, jest między innymi możliwe dzięki temu, że stworzyłaś swoją markę, która nosi nazwę Farwa. W wolnym tłumaczeniu.
W wolnym tłumaczeniu znaczy barwa, kolor.
Rozumiem, że Kaszuby były inspiracją tej nazwy.
Tak, bo to jest słowo po kaszubsku, a że u mnie jest dużo kolorów w tym, co tworzę, więc stąd taka nazwa.
To teraz proszę Cię, cofnij się wspomnieniami do tego momentu, kiedy stwierdziłaś, to jest czas, że zawodowo zajmuję się wplataniem tradycji w taką swoją drogę zawodową. Kiedy poczułaś, że to jest taki moment, żeby otworzyć Farwę, co Ci też przyświecało, kiedy rozpoczynałaś pracę nad tym projektem?
W sumie Zaczęło się to od tych studiów, gdzie zobaczyłam, że można to pokazywać w inny sposób i też zobaczyłam, że nie ma czegoś takiego, że jest wszystko to, co było kiedyś, jest takie tradycyjne i nie ma właśnie powiewu tej nowoczesności. A że ja też dużo podróżuję, to też widzę, jak ten folklor jest mocno obecny w innych krajach, jaki on jest żywy. A u nas właściwie to 15 lat temu on był taki troszeczkę jakby zapomniany, tak, tak, niedoceniony właśnie.
Niedoceniony chyba, to jest dobre słowo, nie? Niedoceniony.
Może po prostu ludzie już, był taki czas, że patrzyli w takie inne rzeczy, właśnie bardziej nowoczesne. No i wtedy tak jakby, że ja miałam właśnie takie różne pomysły, a miałam ich mnóstwo. I zaczęłam właśnie od takich pomysłów, żeby to pokazywać, żeby to nie siedziało w domu, tylko żeby właśnie to pokazywać na zewnątrz, żeby to nosić, ubierać i tak dalej. I od tego właściwie się zaczęło, że ja chciałam, żeby to po prostu było żywe i obecne w naszej codzienności, nie tylko właśnie w odświętnie.
W swojej działalności wykorzystujesz tradycyjne motywy kaszubskie i wplatasz je w rozmaite produkty. Opowiesz nam trochę o projektach i produktach, które tworzysz, bo to są od rzeczy małych, które ozdabiasz po wielkie murale.
Tak, no trochę tego jest.
Jest to duży <laughs> rozstrzał, więc albo wybierz też taki element, który jest w twojej twórczości taki dla ciebie najważniejszy.
Tak właściwie to ja zaczęłam od takich rzeczy, skrzynie posagowe, ponieważ mój ojciec, mój dziadek jest stolarzem i zaczęło się od takich właśnie mebli, głównie skrzynie. Moja babcia kiedyś też malowała skrzynię piórkiem gęsim. Więc to tak się zaczęło właśnie od tego, że razem z ojcem tam współpracowałam. On mi tam robił albo podrzucał jakieś rzeczy z drewna i ja zaczęłam po prostu na tym malować. I jeszcze z potrzeby właśnie takiej własnej, czyli właśnie koszulki i biżuteria, co jest takim elementem często szukanym zwłaszcza właśnie wśród kobiet, wśród młodzieży.
To jest taki element, który też pozwala się nam wyróżnić spośród takiej ogólności tego, co oferują tak zwane sieciówki marki. To odbiorcy, którzy kupują produkty marki Farwa, faktycznie są oryginalni i autentyczni, myślę też. A powiedz proszę, czy dla Ciebie ważniejszy jest, bo powiedziałaś o tym gęsim piórze, którym malowała babcia, o tej tradycji dziadek, tata, którzy byli stolarzami. Ważniejsza jest dla Ciebie taka wersja tradycyjna haftu, folkloru kaszubskiego, czy wolisz wykorzystywać jakieś takie swoje inspiracje, interpretacje tego tematu?
No właściwie tu jest tak i tak, bo ja w niektórych projektach czuję właśnie bardziej tą tradycyjność, a w niektórych po prostu bardzo chcę, żeby to było właśnie takie współczesne, żeby to szło z takim duchem przyszłości. Właśnie i w tych t-shirtach, które projektuję, te nadruki różne, to chcę właśnie, żeby to szło po prostu, że tak powiem, w świat, tak? Żeby było dla każdego. W takich projektach typu na przykład murale, czy właśnie skrzynie, to staram się robić to właśnie w taki dwojaki sposób, żeby było troszeczkę tego i troszeczkę tego, tak żeby to nie było czymś takim, że powiem, skopiowanym z serwetki czy z porcelany, ale żeby właśnie miało taki swój współczesny oddźwięk.
A angażujesz odbiorców różnych działań, projektów też w tworzenie na przykład murali czy innych projektów, bo wiem, że organizujesz też i bierzesz udział w licznych warsztatach. I czy to jest tak, że ci uczestnicy są aktywnymi twórcami?
Znaczy warsztaty są różne. Warsztaty są takie, które po prostu są zamówione przez szkołę czy przez daną instytucję, ale są też takie organizowane, gdzie razem właśnie robimy jakiś projekt. Czy to jest mural właśnie, czy to jest coś związanego właśnie dla szkoły zrobienie, czy jakieś tam rzeczy, które po prostu pokażą tą szkołę w jakiś fajny sposób. Więc projekty właściwie są zróżnicowane.
Dotykasz ciekawego tematu, bo pokazujesz lokalne dziedzictwo, pokazujesz kawałek naszego województwa pomorskiego, dokładnie tego regionu Kaszub. No i tworzysz swoją markę. Jakie są takie największe wyzwania dla ciebie, jako dla producenta, producentki?
Największym takim wyzwaniem to jest to, żeby przekonać ludzi, że idziemy do przodu, że ja chcę pokazać coś nie tylko, że tradycyjnego, ale też takiego właśnie interesującego w czasach współczesnych. I to jest takim dosyć ciężkim wyzwaniem. I drugim ciężkim wyzwaniem jest to, żeby uderzyć właśnie w młodzież. W taki właśnie licealistów, mówię o takim właśnie wieku, żeby w nich pobudzić tą miłość właśnie do Kaszub.
Chciałam też właśnie zapytać Ciebie o to, kto jest odbiorcą, kto najczęściej kupuje produkty i to są, rozumiem, bardziej osoby dorosłe, aniżeli młodzież, tak?
Tak, tak. To są bardziej osoby dorosłe, ale Z doświadczenia wiem, że to po prostu też ewaluuje, że taka właśnie młodzież dopiero, że tak powiem, uczy się tego życia i tego wszystkiego, więc fajnie im to pokazać, a czy później to, że tak powiem, im się spodoba, no to się okaże, nie? Ale próbować trzeba. <laughs>
Dokładnie, ten twój entuzjazm najlepiej pokazuje, to obrazuje, że próbujesz i nie poddajesz się w tym procesie. Fajne jest to, że mamy wybór, że mamy różnorodność i że możemy też czerpać z takich inspiracji i działań, które ty kreujesz. A najczęściej odbiorcami produktów są tacy rodzimi Kaszubi, czy też spotykasz się z takimi głosami spoza Kaszub, że ktoś szuka czegoś wyjątkowego, czegoś, co chciałby podarować komuś, żeby to był taki przedmiot bardzo spersonalizowany.
Dużo jest takich osób, które są zakochane w Kaszubach. Po prostu nie są Kaszubami, tak.
I nie są Kaszubami, dodajmy.
Po prostu zakochali się w tym regionie, w tej kulturze, tu w naszej historii i im się to bardzo podoba. I właśnie dlatego kupują te rzeczy, ale też zamawiają często właśnie rzeczy takie personalne dla siebie, dla bliskich.
Myślę sobie, że podejmujesz takie duże wyzwanie, bo próbujesz mówić o kulturze tradycyjnej, często rozumianej jako kultura też ludowa, w sposób nowoczesny. Masz jakieś takie specjalne narzędzie, jakieś pomysły, które mogłabyś zdradzić, którymi mogłabyś się podzielić, jak w ciekawy, atrakcyjny sposób sprzedawać, promować, pokazywać, zachęcać nie tylko młodych odbiorców, ale po prostu ludzi do zainteresowania się kulturą Kaszub.
Takim moim sposobem są właśnie sesje zdjęciowe, w których chcę pokazać różnych ludzi i w różnych też miejscach. I chcę pokazać, że w danych miejscach, na danych ludziach te rzeczy fajnie wyglądają, się fajnie prezentują. Są to ludzie w różnym wieku i miejsca są też różne. Nie tylko jest to natura, ale jest głównie też to miasto, gdzie właśnie najczęściej ci młodzi ludzie chcą być, tak? Dlatego ja też staram się dostosować te rzeczy do różnych osób w różnym wieku i są to też właśnie, tak jak mówię, rzeczy różnorodne, więc dzięki tym sesjom pokazuję, że coś fajnie wygląda tu i teraz na kimś i żeby oni mieli faktycznie taki realny obraz tego.
Tworzysz takie małe dzieła sztuki, bo ja mam taką pocztówkę w głowie, zdjęcie jednej sesji chyba wokół torów kolejowych, tam były na pewno pociągi, był to pewnie jakiś dworzec. A co czuje artysta, który patrzy na swoje dzieło? I ty jesteś taką artystką, bo tworzysz wiele przedmiotów, czy elementów garderoby, czy skrzynie, większe obiekty ręcznie. Wkładasz tu mnóstwo serca, zaangażowania, czasu. I co czuje Angelika, co czuje artystka, twórczyni, kiedy widzi, jak jej osoby ustawiają te przedmioty w swoich domach, jak je noszą, jakie emocje ci towarzyszą?
No, nie ukrywam, że jest to wielka radość, zwłaszcza jak się tym jeszcze mi pochwalą, bo wtedy naprawdę serce rośnie i też wiara w to wszystko jest większa, w to, co robię. No i wtedy faktycznie mocno mi tak to uderza, że się to ludziom podoba, że fajnie to wygląda, że jednak te pomysły się sprawdzają i są ludzie, którzy to doceniają.
Pięknie. Fajnie się tego słucha i widać promienny uśmiech na twojej twarzy, jak opowiadasz o tym. Jesteś też nauczycielką, zajmujesz się edukacją. Czy w swoich takich codziennych działaniach edukacyjnych wplatasz tematy związane z kolorami Kaszub? Bo najczęściej, kiedy myślimy sobie o Kaszubach, to mamy wszyscy chyba w głowie obraz tradycyjnego haftu kaszubskiego, kolorów, symboliki, którą skrywają za sobą te odpowiednie kolory. Jakie materiały, jakie narzędzia, jakie metody można wykorzystywać w codziennej edukacji, nie tylko tej szkolnej, ale myślę sobie, że nawet w takiej edukacji w instytucjach kultury, żeby troszeczkę zachęcić albo wykorzystać, pokazać elementy kultury kaszubskiej w procesie edukacji.
Tak, w szkole podczas zajęć tak, dużo jest takich elementów, które <laughs> ja faktycznie wplatam. Jest tam taka kaszubszczyzna obecna, dlatego no, głównie uczę języka kaszubskiego i plastyki, więc w plastykę też wplatam tą naszą kaszubszczyznę. Staram się to robić właśnie w takich właśnie współczesny sposób, bo ja wiem, że tę młodzież akurat szkolną bardzo interesuje to, co się dzieje, to, co jest obecne teraz, zwłaszcza że media dają duży impuls do tego wszystkiego. I ja właśnie staram się pokazać, że halo, my też mamy fajne rzeczy. Nie tylko ten zachód jest ciekawy, ale to, co my mamy tutaj u nas i że to jest właśnie powód do dumy. Nie? I pokazuję to na własnym przykładzie, ale też pokazuję przykłady innych ludzi ciekawych, którzy faktycznie się tym bardzo też interesują i pokazują, że to, co mamy u siebie, to jest nasz największy skarb.
Nie bez powodu chyba przed laty ukuto powiedzenie cudze chwalicie, a swego nie znacie. Trochę jest w tym wszystkim prawdy. I chociaż pewnie nie przekonamy wszystkich młodych ludzi do miłości, nie zmusimy nikogo do tego, żeby fascynowali się naszą lokalną kulturą, ale możemy ich inspirować, bo pewnie gdzieś po latach, tak jak ty dopiero na studiach wyższych odkryłaś też tą pasję i sposób pokazywania, mówienia o kulturze Kaszub. Więc fajnie, że to robisz. Ile lat ma już Farwa?
Farwa ma 13 lat w tej chwili, tak. Znaczy ja to robię już troszeczkę dłużej, ale zarejestrowałam jako Farwę 13 lat temu.
Czyli to już jest taki dojrzały produkt, który prawie staje się <laughs> nastolatkiem, nastolatką. Jakie masz jeszcze marzenia takie, które chciałabyś zrealizować właśnie kreując tą markę? Jak wiesz, wyobraź sobie, że nie masz żadnych ograniczeń czasowych, finansowych, przestrzennych. Co jest takim twoim jeszcze marzeniem, które chciałabyś dogonić, zrealizować?
No, tych marzeń jest sporo związanych właśnie z Farwą. Są to różne kolekcje, które chciałabym stworzyć, bo robiąc to właśnie własnym kosztem, to wszystko jest tak jakby troszeczkę w zwolnionym tempie. Ale faktycznie, jak mogłabym sobie zaszaleć, to chciałabym stworzyć na pewno piękną galerię z pięknymi kolekcjami, ale też jakieś właśnie takie autorskie meble, z którymi mogłabym się właśnie pokazywać właśnie tą kaszubszczyznę właśnie w wyposażeniu domu, bo teraz wiem, że dużo ludzi przywiązuje do tego uwagę, żeby mieć w swoich domach też fajne, oryginalne rzeczy.
Tak, bo to jest coś, co nas wyróżnia, pokazuje, że jesteśmy troszeczkę inni niż reszta społeczności.
No, dużo, dużo jest tych marzeń, ale no, mogłabym się na razie skupić na tych, które są takimi małymi. I też chciałabym to właśnie powiązać z otwarciem właśnie własnej kawiarni, gdzie moglibyśmy też kupić te właśnie rękodzieło, ale też w której mogłyby się odbywać kameralne warsztaty dla ludzi właśnie mieszkających w danym miejscu albo wycieczek, czy też rodzinne warsztaty.
A gdybyś, wykorzystując to, że mamy taką możliwość dotarcia do niektórych osób, mogła zaprosić dorosłych mieszkańców, już nie dzieci, nie młodzież, ale dorosłych odbiorców na warsztaty, to co byś im zaproponowała? Jakie to by było działanie?
No na pewno takie działanie rozwijające, którym pokazało jakieś inne możliwości, czyli zaprojektowanie sobie jakiejś rzeczy, a potem to stworzenie właśnie tej rzeczy. Ja ogólnie kocham drewno, więc pewnie byłoby to związane z drewnem.
Więc zazwyczaj łączę to właśnie drewno, malarstwo, ale też wypalanie. Wypalanie na drewnie to właśnie zaszczepił we mnie mój tata. <laughs> Więc uwielbiam takie projekty właśnie związane z różnymi możliwościami.
A pozwolisz teraz, że wejdziemy trochę do Twojego domu, do tego domu, który teraz tworzycie, Twojego rodzinnego. Dużo masz przedmiotów w Waszym domu, takich inspirowanych kulturą Kaszub, takich, gdzie można odnaleźć elementy haftu kaszubskiego.
Oj tak, jest tego sporo, więc każdy, kto wchodzi, to wie, do kogo chodzi.
<laughs>
Tak, na przedpokoju na pewno mamy namalowany napis Witume i jest tam namalowane piękne serce właśnie z haftu kaszubskiego. Jest to mój pierwszy autorski projekt, z którego bardzo jestem dumna. I następnie w salonie też mam właśnie stół drewniany, który mi zrobił mój tata. Są wypalane na nim wzory kaszubskie. Następnie mamy elementy tradycyjne, czyli z lubiany, mamy porcelany, wiszą talerze na ścianach, <laughs> jest zastawa też stara.
Ale to taki tradycyjny chyba dom kaszubski, co? Czy tam są takie elementy też z domu, z Twojego dzieciństwa?
No właśnie ta porcelana, tak, a resztę po prostu już, że tak powiem, sama stworzyłam, czy poszewki, czy obrazy, no różne takie właśnie elementy, które tam wiszą, czy gdzieś leżą, to właśnie są i nie są to tylko moje projekty, ja też wspieram twórców innych z Kaszub, którzy też tworzą świetne rzeczy.
Ta porcelana.
Są to rzeźby, czy malarstwo, grafiki, więc też lubię nabywać właśnie takie rzeczy od naszych lokalnych twórców.
Na pewno dużo czasu potrzebują te wszystkie projekty, żeby zostały zrealizowane, bo to są produkty najczęściej ręcznie wykonywane, troszeczkę już o tym wspomniałaś. A powiedz mi proszę, jak wygląda taki proces, kiedy pojawia się pomysł w Twojej głowie stworzenia jakiejś nowej kolekcji ubrań, czy też jakiegoś fajnego, dużego przedmiotu. Ile czasu też potrzebujesz na jego stworzenie? Bo to jest na pewno długi proces.
Tak, w niektórych przypadkach jest to długi proces. W projektowaniu ubrań to wtedy już muszę się posiłkować konstruktorem i też osobą, która mi graficznie wszystko zgra, cały ten projekt, bo akurat z grafiką komputerową to troszeczkę leżę.
Wolisz pędzel, drewno i wypalarkę, tradycyjne narzędzia.
<laughs> Tak, od niektórych rzeczy musiałam się troszeczkę odsunąć już i bardziej skupić na innych. Jeśli chodzi o drewno, to też jest to, że tak powiem, konsultacja z moim tatą głównie, z którym coś tam proponuję, jakiś pomysł, że mam z drewna.
Więc niektóre projekty no, czasem ciągną się nawet pół roku, żeby to finalnie już wykonać. Czasem jest to proces bardzo inspirujący, bo w międzyczasie tworzą się no, mnóstwo jeszcze innych projektów, które mogą się z tym powiązać albo które mogą ten projekt rozwinąć. No a czasem to faktycznie może być męczące, bo są rzeczy, które nie są uzależnione ode mnie i które się wydłużają. No ale to wszystko ma swoje plusy i minusy. Ja już jestem doświadczona w tym, że wiem, także wiem, że na niektóre rzeczy nie mam wpływu, ale że tak powiem, nie ma u mnie nudy, więc <laughs> zawsze się coś dzieje.
To z pewnością. <laughs> A miałaś takie doświadczenie, że zaczynasz pracę nad jakimś dziełem, produktem i stwierdzasz, nie, to nie jest to, zostawiasz to i nie kończysz tego. Bo to jest chyba częstym takim dylematem dla twórców, artystów, że nagle przychodzi do naszej głowy idea, ona nam się wydaje jedyna słuszna i to jest najlepszy pomysł, ale kiedy przychodzimy do realizacji tego działania, stwierdzamy, no nie, to nie tak, nie czujemy już tej energii. Też masz takie doświadczenie za sobą?
No tak, leży trochę takich rzeczy niedokończonych przeze mnie albo jakichś projektów porzuconych, bo czasami jest to tak, że mi się coś podoba, ale nie jestem pewna, czy to będzie miało odbiorców, czy to będzie się podobało.
Leży trochę.
Czasem jest tak, że po jakimś czasie dopiero do tego wracam, kiedy się upewnię, że faktycznie to jest to. I jest naprawdę różnie z tymi projektami, bo one przychodzą w różnych <laughs> momentach. Czasem właśnie pod wpływem jakiegoś impulsu, czasem w czasie podróży, czasem dzisiaj podczas snu na przykład coś mi się wpadło do jakiś pomysł, więc naprawdę są to różne rzeczy, które... A czasem są to pomysły po prostu, które dają mi ludzie też, nie? Bo mają takie potrzeby albo widzą, że to jest fajne, że to się sprawdza, że chcieliby mieć coś takiego, więc staram się też wyjść właśnie do ludzi, żeby też spełnić ich oczekiwania i żeby no, słuchać, co mają do powiedzenia.
No tak, bo wartością też jest tworzenie rzeczy, które są też dla nas z jednej części użytkowe, faktycznie potrzebne, no i odpowiadają na potrzeby odbiorców. A masz takie doświadczenie najdziwniejszego pomysłu, produktu, zamówienia, o które zostałaś poproszona, żeby stworzyć? Coś, co Ciebie zaskoczyło. Nawet Angelika, która ma dom pełen inspiracji, mnóstwo projektów dokończonych w trakcie realizacji, a coś, co było dla Ciebie zaskoczeniem, chyba że nic.
Właściwie to tak teraz mi nic nie przychodzi do głowy. Chyba za dużo takich rzeczy nie miałam, takich, że powiem, abstrakcyjnych <laughs> rzeczy, które jakoś by na mnie wpłynęły Nie, jakoś tak
Ciężko Ciebie zaskoczyć. <laughs>
<laughs> w tym momencie jakoś mi nic nie przychodzi do głowy, więc chyba nic nie było takiego, że tak powiem, co by mnie tak mocno uderzyło.
A jak byś zachęciła inne osoby, które pracują z różnymi grupami wiekowymi, z młodzieżą, z osobami dorosłymi, być może z seniorami, zajmują się tak zwaną szeroko rozumianą edukacją i animacją kulturalną, do tego, żeby się tak nie poddawać i promować kulturę, lokalną kulturę. Nie mówię już tylko o kulturze Kaszub, ale z naszej perspektywy, tak, z regionu, w którym mieszkamy, żyjemy na co dzień, z którego się wywodzimy. Dlaczego Twoim zdaniem warto pokazywać lokalne dziedzictwo? Przy założeniu, że wiemy, że to bardzo często są trudne tematy, trudne do zainteresowania przez odbiorców.
No na pewno trzeba być takim autentycznym. Więc ja tworzę to, bo ja to czuję i chcę przekazać tą, że powiem, moją miłość, to moje zamiłowanie do Kaszub przez właśnie i warsztaty, też opowiadanie o tym, o historii, o tym, co robię. I wiem, że wtedy to wzbudza po prostu takie zainteresowanie i warsztatami, i tym, żeby właśnie coś robić i żeby aktywnie uczestniczyć w tych zajęciach, które ja prowadzę, i poczuć to, że faktycznie robię coś fajnego, i że też może mi się to udać. Wiadomo, ja też staram się wyjść do ludzi w różny sposób, ponieważ no, ludzie są różni, ale też niektórzy dopiero zaczynają coś robić albo nie lubią robić takich rzeczy, więc trzeba naprawdę fajnie z nimi rozmawiać, fajnie ich, że tak powiem, otoczyć swoją troską, żeby ich nie zniechęcić, żeby faktycznie mogli poczuć coś, że robią coś fajnego, że to jest jakaś misja na tych warsztatach.
Czyli mieć w sobie pasję. Ja zawsze mówię, że żeby uczyć innych, pokazywać innym świat, to musimy sami być tego świata bardzo ciekawi. I ty tą ciekawość świata masz w sobie, a takie egzotyczne miejsce, które też odwiedziłaś, folklor poza granicami Polski, którym się inspirujesz? Jest jakaś kultura, z której też czerpiesz inspirację?
Dużo jest krajów, które odwiedziłam, które mnie zafascynowały. Bardzo mi się podoba właśnie Portugalia, która pięknie pokazuje właśnie ten folklor, mimo że jest takim małym krajem, ale naprawdę tam to jest widoczne.
Oni są chyba dumni bardzo też z folkloru, który tworzą, który jest taki im dany.
Tak, właśnie tam jest widać tą dumę. Nie tylko właśnie na ludziach, ale na ulicach, no po prostu jest tego mnóstwo. Ogólnie ja się fascynuję tym folklorem głównie europejskim. I widać, że mamy tu dużo, jest troszeczkę takich wspólnych rzeczy, mianowników, które się przeplatają. Ale troszeczkę jeszcze brakuje, widać tutaj u nas takiej większej dumy z tego, co mamy. Jeszcze po prostu troszeczkę jeszcze musimy nad tym popracować.
Ale dobrze, że są takie osoby jak ty. Dzisiaj Farwa ma 13 lat, więc my życzymy drugich 13, żeby przeszła w dobrych warunkach swój wiek pełnoletniości i pełnoletności później się rozwijała jak najbardziej. Robisz niezwykłe rzeczy i bardzo, bardzo mocno trzymam za ciebie kciuki, żebyś dalej zarażała tą inspiracją do lokalnego dziedzictwa, do kultury naturalnej, żebyś łączyła tradycję z nowoczesnością i żeby jak najwięcej osób też usłyszało o takich wartościowych rzeczach, które się dzieją w zaciszu pracowni, w zaciszu domowym. A co powiesz nam na do widzenia? Jak pożegnasz słuchaczy?
Baro sã ceszã, że tuwò mògła bëc z wama, kùsk sobie pògadac i téż baro mileczno spãdzëc ten czas.
A to będzie zadanie dla naszych słuchaczy. Ci, którzy znają język kaszubski, nie będą mieli z tym problemu. Pozostali będą mieli zadanie domowe do odsłuchania. Angeliko, dziękuję ci bardzo serdecznie za przemiłą rozmowę i życzę jak najwięcej kolejnych sukcesów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do ùzdrzeniô.
Do ùzdrzeniô.